Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w serii Mody kontra gra. E, słuchajcie kochani, dziś zrobimy sobie małego chłopca, bo ostatnio kilka osób prosiło mnie, bym go zrobiła. Miałam też nawet zarzuty, że bardzo rzadko robię chłopców, e, ale z chłopcami jest podobnie jak z facetami, <laughs> mało do nich rzeczy. E, a poza tym ci, co oglądają u mnie Adasia, wiedzą, że był okres, gdzie u Adasia rodziły się same chłopaki i było, bywało tak, że kilka odcinków pod rząd po dwóch chłopców przerabiałam na odcinku, więc po prostu już w modach ich nie robiłam, bo, no bo bardzo dużo ich u Adasia przerabiałam. Jezus, jak się wystraszyłam. Roleta mi tu się coś... Nieważne. Eee, dlatego no w tych modach rzadziej robiłam chłopców, bo <laughs> ciągle ich przerabiałam u Adasia. Ale dobrze, kochani, zrobimy chłopca. Eee, I jest jeszcze jedna rzecz, bo też mi zarzucacie w sumie, że wybieram samych takich ładnych simów, że nigdy nie biorę jakichś takich, wiecie, grubszych, puszystych, powiedzmy, czy ten. Ale kochani, to nie jest tak, że ja wybieram, bo ja przerabiam simów zrobionych przez was i to wy robicie takich simów. Możecie sobie wejść, ciężko znaleźć takich właśnie puszystych simów. To jest kilka na setki, naprawdę. I to nie jest tak, że ja celowo takich wybieram, tylko po prostu wy takich nie robicie. <laughs> Zobaczcie sobie sami, więc to nie jest tak, że, że ja to robię po to, żeby, nie wiem, było mi łatwiej czy coś. Nie. Zresztą takie y, size plus, jak ja to mówię, też robiłam simki na przykład i to nie jest, że, że wiecie, że to celowo robię, tak? Ale mówię, wy <laughs> robicie właśnie takich ładnych simów i no cóż, cóż ja na to poradzę. Ale dziś, kochani, i chłopców małych też jest bardzo mało, słuchajcie, kilku może znalazłam, ale dziś zrobimy sobie chłopca tutaj z tej rodzinki. <laughs> W ogóle zaintrygował mnie tutaj ten nagłówek. I tutaj jest dopisek brzydka rodzina. No, dlaczego brzydka rodzina? Dajcie spokój, nie piszcie tak. Tutaj twórcą jest Dargi, proszę bardzo. I oni właśnie są tacy dość puszyści, powiedzmy. No chłopczyk tak mniej, ale stwierdziłam właśnie, że jego zrobimy. Już tutaj mam ich pobranych. Teraz wiecie, wezmę sobie jeszcze raz. I w sumie wam pokażę właśnie, tak wygląda tatuś Emil. <laughs> Proszę bardzo. E, Tutaj jest mamuśka Julia. Tak, i tutaj jest nasz dzisiejszy bohater Marian. Marian <laughs> Zuch. A dlaczego? Hmm. Emil Nicpoń, Julia Gracz, a to jest Marian Zuch. <laughs> Okej.
Wszyscy mają inne nazwiska. Zresztą to jest nieważne. Dziś właśnie zajmiemy się Marianem. I słuchajcie, no każdego sima da się zmienić. Wiadomo, że no nieraz jest ciężej, ale każdego da się, każdego da się zrobić ładniej, więc wiecie, brzydka rodzina. Nie jest brzydka. <laughs> Tutaj mamy właśnie Mariana, tak wygląda, zobaczcie. Takie malusieńkie usta widzę, ale ładny chłopczyk, mi się podoba. Tak wygląda w stroju codziennym. W ogóle tak, on jest duszą towarzystwa i jest aktywny. Dobrze. A! W końcu pobrałam tego moda, który wiecie, tutaj sprawia, że mamy w ciągu, widzicie, cztery te okienka, a nie po dwa. No jest to dużo wygodniejsze. I tutaj pozdrawiam osobę, na pewno jest to dziewczyna, nie, wybacz, nie pamiętam niku, która od <laughs> kilku odcinków ciągle mi przypomina o tym modzie, a ja ciągle zapominam. Także pozdrawiam cię, kochana, proszę bardzo, w końcu mam tego moda. <laughs> Tak. E, ułatwia życie. Podam go wam do opisu, gdybyście również chcieli, bo, no, bo dużo łatwiej się szuka, prawda? Także w końcu go pobrałam. No sklerozę mam niestety. <laughs> Oficjalny, tak wygląda. Sportowy, bardzo ładny. Ej, to jest z gry, słuchajcie? Patrzcie, nawet nie wiedziałam. Serio to jest z gry? A, okej. Hmm, fajne. Z gry są naprawdę fajne rzeczy, patrzcie, bardzo ładnie taki dresik wygląda, podoba mi się. Do snu. O, super, bardzo ładnie wygląda. Na imprezę. W ogóle z gry dla dzieciaczków, ja już wam mówiłam, jest dużo fajnych rzeczy, ja nie mówię, że nie. I na basen bardzo fajnie wygląda, super. Dużo fajnych rzeczy. A z modów to jest tak jak i z facetami. Dla chłopców jest dużo mniej, a jeśli chodzi o włosy, ja wam w ogóle pokażę. Teraz jak mam po cztery, to już w ogóle. Zobaczcie, ile mam włosów. To jest wszystko, co mam. Także z modów jest bardzo, bardzo niewiele. Eee, I no ciężko jest cokolwiek znaleźć. Dlatego no też robię ciut rzadziej, rzadziej chłopców czy facetów, bo tych modów jest mniej. I nie mam wam co podać, bo nie będę w kółko brać tych samych, prawda? No ale coś spróbujemy tutaj zrobić. Także dobrze, kochani, ja biorę się za naszego Marianka i zaraz do was wrócę.
Dobrze, kochani, <laughs> ja już jestem. No z Marianem bardzo szybko poszło, słuchajcie, tak jak i z facetami. E, zawsze idzie szybciej, bo nie ma masy dodatków, makijaży i tak dalej. I sponsorem dzisiejszego odcinka jest Onyx. <laughs> Tak jak często Marigold, to tutaj Onyx. E, bo uważam, że na Onyxie są najfajniejsze rzeczy dla e, dzieciaków. Co do fryzury, słuchajcie, to jest ta czapeczka. Ja bardzo lubię tą fryzurkę. Chłopcy przepięknie w niej wyglądają. Z tym, że ona ma czapkę i tej czapki nie da się zdjąć, bo pamiętam, że kiedyś w którymś odcinku dałam też. I ktoś mi napisał, no super, że w czapce da, czapkę dałaś do spania i tak dalej. No nie da się jej zdjąć, więc tutaj musimy przymknąć na to oko, że tam do snu i tak dalej, to, to po prostu tej czapki nie ma, bo nie da jej się zdjąć, niestety. U facetów chyba w tej dorosłej wersji jest taka opcja, że można, ale tutaj u dzieci niestety. Albo ja nie wiem, no nie widziałam, żeby dało się zdjąć tą czapkę, więc przymknijmy na to oko. Tak czy siak wygląda w niej mega, no po prostu zobaczcie, jak fajnie wygląda, jest prześliczny. Jeszcze raz dla przypomnienia, tak wyglądał wcześniej, proszę bardzo. A tak wygląda teraz. No powiedzcie sami, że <laughs> zmiana jest bardzo duża i bardzo mi się podoba. Ma koszulkę, spodenki, butki, super wygląda. W oficjalnym, w oficjalnym ma koszulę z szelkami, spodnie, butki, też bardzo fajnie <laughs> wygląda. No i tutaj też by tej czapki już nie musiał mieć, no ale cóż zrobić. E, tak, sportowo <laughs> też mi się bardzo podoba, ma bluzę, dresy i takie adidaski, świetnie wygląda. E, do snu, do snu ma koszulkę e, i takie, wiecie, spodnie z tymi, to są chyba z tych pustostworków, tak mi się wydaje. No i tu też powiedzmy, że tej czapki nie ma. <laughs> E, na imprezę ma koszulę taką fajną w kratkę, zobaczcie, bardzo fajne te koszule. Do tego ma dżinsy i takie e, trapery, powiedzmy. No i na basen ma takie gadki. O, proszę bardzo, tu też te czapki nie powinno być, no ale nie da się nic z tym zrobić, słuchajcie. Także tak wygląda nasz Marian. Słuchajcie, co do włosów też jest bardzo... Dla dzieci to już w ogóle jest tak mało. Dla dziewczynek jest całkiem sporo, bo właśnie z tej jednej stronki, co wam często podaję, jest bardzo dużo i właśnie te włoski dla chłopców również są z tej stronki. Ta chyba też. Yy, więc słuchajcie, jeżeli wejdziecie sobie w tą stronkę, to, to wejdźcie sobie na główną stronę i tam, yy, nie wiem, w MyCC czy coś takiego i przejrzyjcie sobie, bo tam na tej stronce są genialne włosy właśnie i dla dziewczynek, i dla chłopców, poprzerabiane właśnie z tych dla dorosłych, także naprawdę wejdźcie na tą główną stronkę, nie tylko w ten link, który ja podaję, bo jest mnóstwo świetnych właśnie włosów i dla dziewczynek, i dla chłopców. I słuchajcie, no dałam mu czarne rzęsy, pomimo że ja dzieciom zawsze daję brązowe i zawsze o tym mówię. I facetom również, bo dla mnie wygląda to później tak przerysowanie. Ale dam tutaj z tej wersji, co jest takie pół na pół, czarno-brązowe, dlatego że jak dam brązowe, spójrzcie, to takie, nie wiem, czy wy to zobaczycie.
Za jasne to jest po prostu, tak? Dlatego dałam właśnie tą wersję pół na pół. Także, także cóż, kochani, mam nadzieję, że Marian Wam się podoba. Mi się bardzo podoba, bardzo fajny chłopczyk wyszedł, super jest. E, także, także cóż, ja dziękuję za obejrzenie odcinka. Mody, oczywiście linki do nich znajdziecie w opisie i w komentarzu. Przypominam, wszystkie hasztagi, gdybyście e, chcieli coś dla mnie stworzyć, również są w opisie podane. Także żegnam się z Wami i do usłyszenia. A! Wiecie co? Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chcecie, <laughs> żebym robiła jakichś takich właśnie różnych simów, czy właśnie puszystych, czy, czy nie wiem, no nie idealnych, tak? Bo wiadomo, że często się tworzy sima takiego super, ale no różni, różni simowie są, tak jak i ludzie, tak też sim, simowie powinni być różni. Więc jeśli chcecie, żebym ja takich robiła, kochani, to twórzcie mi takich simów, a <laughs> wy tworzycie samych pięknych, no i cóż ja mam później zrobić? Także jeśli chcecie, to, to róbcie takich różnych, tak? No bo różni simowie powinni być, tak jak i w życiu. Także dobrze, już teraz naprawdę żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Marian jest super, bardzo mi się podoba. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!